10 minut wcześniej i czekałem przez 5 minut.
Usłyszeliśmy w Poznaniu. W Wielkopolsce ferie ruszają 16 lutego. Kino, książka, spacer. Twój weekend w faktach RMF FM. Co warto zobaczyć na dużym i małym ekranie? Dla najmłodszych, którzy mają ferie albo chcieliby nadrobić kinowe zaległości, Katarzyna Sobiechowska-Szuchta z redakcji kulturalnej RMF FM przygotowała kilka podpowiedzi.
Ale jestem głęboko.
Polska animacja Orzełek Igi jest wśród premier tego weekendu. Reżyserem jest Bartek Kędzierski, twórca kultowego serialu Władcy Much.
Zagram sobie w te samochodziki.
To jest opowieść o ptakach, które zapomniały, do czego służą skrzydła, bo cały czas siedzą i scrollują telefony i tablety.
Ale jak ty będziesz nagrywał?
W dubbingu m.in.
Nagrywa się.
Piotr Adamczyk.
To jest fajna przygoda wziąć udział w tak zwanym dubbingu wstępnym, gdzie jeszcze dorysowują dopiero, co się stworzy.
Dołącz. Dołącz do mnie, Max.
Więc już mieliśmy zarys, ale też mieliśmy taką przyjemność jako aktorzy, że współtworzymy te postaci.
Dołącz. Max, dołącz do mnie.
Inna kinowa nowość to też animacja Mała Amelia.
Tutaj, come
Opowieść o tym, że nie warto ukrywać emocji, za to warto dostrzegać radość w małych rzeczach.
O, mamy kurczaka.
A na VOD jest już Zwierzogród 2.
O, będzie wszystko słychać.
Śledzimy dalsze losy policjantów, czyli Nika Bajera i to jest najbardziej dochodowy film animowany wszechczasów.
Otwieraj, Max. Otwórz. Wciskaj.
W faktach za godzinę przeniesiemy się do Centrum Po 80 latach Hrabiego zajął się właśnie miejscem, w którym ta historia może
Wow. Amelka, wciskaj. Otwórz. Klikaj. Dobra, Max zrobił lepszy opening teraz.
już ponad 400 lat. Słyszymy się o 13.
Ekwipunek, ekwipunek.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Otwieraj. O kurde! Żabę mi trafił.
Dobra, teraz będę gdzieś daleko puszczał piosenkę w tym aucie.
Ale ciszej. Musisz mówić. Chłopie, co ty mi trafiłeś, Max? Załóż najlepiej.
Tutaj.
Samo. No.
Ja wiem.
Ścisz.
I patrz, mam 66 minut. Jeszcze jeden zrobię. Albo nie, specjalnie dla widzów to zrobię. 67 winów. Dobra, 67, 6, 7, 6, 7, 5, 21. Proszę, 67 minut. Za 3, 2, 1, 0. 67 minut, patrzcie. 6, 7.
No ma ile jeszcze kilometrów?
Cicho zamknij. 3 godziny.
A teraz fioletowy. Roboty. Wow.
Co jest?
Ja się odwrócę. Wow. A gdzie moje papa? Tutaj był. Jestem na czubku tramwaju. Kajtek. Piesa. Box. Box. Box.
Otwieraj, Max. Krowa! On lepszy zrobił ode mnie. Adrenalina. Pyry, pyry, pytu, pytu, petunia.
Ej, patrz na babkę.
Dobrze. Ja się losuję adrenalina. O, dobrze mi zrobiliście. Ej, a właśnie mi pomogliście.
Ciekawe, jak ja wylosuję.
I się od razu
Jest! Dobrze, dobrze mi zrobiłeś. Dobra, dawaj teraz ty, teraz ty.
szapki. Ej, mam do was pytanie.
Jest.
Kajtek.
Ty właśnie takie chcesz?
No właśnie, chcę takie właśnie. Uuu! Czekaj, ile? To na pyta, który daje 50. Nie. Ile masz kasy?
50? To ja by w dupie miałem.
Max.
12 milionów.
Max!
50 to ja by w dupie miałem.
O, wylosowałeś to.
No wygrywam. Czekaj, a ty?
Wygrywam czy przegrywam?
Czekaj, nie. Czekaj. Czekaj, daj, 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 daj.
Wygrywam czy przegrywam?
No. Ty, co jest?
Mam już fioletowy.
O, dobrze. Rób tak dalej. No. A Amelka ostatni zrobisz. No, poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, nie, nie no. Dawaj, rób. Los mi sprzyja, losuje Mila. Albo nie już. Czekajcie, bo ja już muszę... Chyba jest gita.
Ej, patrzcie, jakiego mam!
Wiem, 50 na sekundę.
Patrzcie. Ej, ja mam złotego peta. Kolorowy. Ja wracam do swojej dziury. Pa, pa.
Max, tak dużo mi drobności, że no fest.
Dlaczego niebieskie?
Jesteś szczęśliwy, że wygrałeś coś?
Czekaj, ale jeszcze nie wiem co. Przyjaźń.
A fajny mój tramwaj.
Ej, kumaj trafiłeś mi. Daj mi 22.
Kajteka, podoba ci się mój tramwaj, bo
Na. No.
starałem się na niego wydać kasę.
Ilon.
Wiesz? Ale niektóre mam zamknięte. A niektóre tramwaje nie jadą na drugiej drodze, tylko za mną jadą.
Czekaj.
Bo to są tramwaje.
Orkę. Trafię orkę.
Patrzcie, na jakie jestem
Nie wiem, jak on to robi. O, dobrze.
To jest, jak ja chciałem orkę, to wy trafiacie ją. Czekajcie, ile mam?
To nie jest orka.
Czekaj, czekaj. To jest orka. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, 5. Musicie mi takich 5 trafić. Jeszcze mi musicie trafić dwie orki. Dawaj szybko, otwieraj dwa naraz. Albo nie. Nie. Jeszcze raz. <laughs> Nie no dobrze nawet, dobra. A dawaj, Amelka. Dwa razy. Jeszcze raz. Amelka, jeszcze raz. Dobrze. Już. Czekaj, Nie. Nie. Nie.
Dedłem.
No, no.
A ceny czwarta.
Daj mi wybrać, daję muszę. No, trams.
O, już mogę robić. Bary, bary, bary. 100%! Udało mi się!
Wracaj do swojej dziury.
Tramwaj. Trams. Dobra, wydałem tego na tramwaja. Kajtek. Ten tramwaj to dopiero mam tutaj.
Dobra, musicie mi teraz trafić żabkę. Nie wiem, jak wy to zrobicie. Po 3 razy. Poczekajcie.
Mam tutaj różne rodzaje tych tramwajów.
Daj ten, fajny ten jest, ten fajny.
Ale mam taki, patrz, to jest mój patrz.
Zimno tam u was?
Nie, ciepło mi.
Mi zimno.
Kajtek, ten tramwaj jest mój.
Mi gorąco.
Daj rączkę. No właśnie tak mi się wydaje.
Ci gorąco jest.
Nie, gorąco jest.
O!
Rozepnij sobie tą bluzę trochę, wiesz?
Otwórz! Dobra, musicie mi trafić żabkę. Po 3 razy otwieracie.
Okej.
3 razy. Powiesz, jak będzie 3. Powiedz, jak trafisz ją.
Szybko!
Nie! Jeszcze raz. 2 razy.
Nie.
Jeszcze dwie żabki.
Dla mnie możecie tak otwierać się nie skończy. Dobra, mam 3 żaby. Jeszcze 2 żaby, otwieraj. 3 razy. Jeszcze raz.
Kajtek, tutaj te klasyczne tramwaje stoją, widzisz?
Jeszcze. Aj, ryba. Ty, co jest? Zostałem tego, który daje 50.
50. Kajtek, ale to ty losuj.
Nie, ty.
Dlaczego?
No bo tak. Aj, ryba.
Ty ich nienawidzisz?
Nie lubię.
No ci dawają raz 10.
10, ale okej. Otwieraj.
Ej, czemu masz złotego?
Jeszcze.
Nie, mi się już nie chce.
Chcesz otwierać? No dawaj, otwierajcie. Możesz otwierać ile chcesz.
W domu, cholera.
Otwieraj ile chcesz. Żeby były mi tam 2 żaby.
Żaba!
Pięknie. Teraz jeszcze raz za żabę. Nie mów, że jeszcze raz trafisz. Aj, dobra. I już nagrałem. To było na tyle. Nara.